A mąż zaczął chorować już przeszło 10 lat temu i choruje do dzisiaj. Teraz znajduje się w szpitalu obecnie. No, chciałam zmienić trochę tę gospodarkę, bo przecież nie można w jednym miejscu stać tak i patrzeć na zmiłowanie jakieś, że mi ktoś pomoże. Musiałam wziąć się sama i jakoś idzie. Dom, w którym mieszkamy, ma 140 lat. Dobrze nam się tu mieszka i jestem dumna, że jest taki stary i tak nam dobrze jeszcze służy, jest wygodnie w nim. Bo człowiek, chociaż pracuje w gospodarstwie, musi czuć się dobrze w domu, żeby było przynajmniej porządnie podane jedzenie i porządnie człowiek w czystym mieszkaniu sobie posiedział, odpoczął i wyspał się porządnie, czysto, żeby miał to zadowolenie, że to jest jakieś uwieńczenie tej pracy. Wtedy dopiero człowiek pokocha to, jak już tam te siły włoży. Bo parę lat, jak tu pozostałam, to naprawdę nie dało to rady. A teraz, że tutaj już zrobiłam to, co chciałam i tak poszło, że naprawdę mam takie przywiązanie do tej ziemi i do tego gospodarstwa, że to nie jest do opowiedzenia.
Pierwsze moje dziecko urodziło się 27 lat temu. Wszystkich dzieci razem mamy 8.